Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejnym filmikiem. Dzisiaj zaszaleję troszeczkę. Powiem wam tak, tasiemka do tego tabletu zamówiona za sześć cebulionów, także myślę, że w następnym tygodniu już mi to spokojnie przyjdzie listem poleconym, bo nie było na paczkomat niestety. Słuchajcie, niektórzy z was pisali o tych dyskach S S D, żeby je sprawdzić tam jakimś programikiem, tak? Ile one mają tych godzin nabite i tak dalej. Fajnie się składa, bo zainstalowałem przed chwileczką, słuchajcie, CristalDiskInfo. Ja postaram się go tutaj wrzucić do podglądu i sobie przebadamy te dwa dyski. Przy okazji pokażę wam, jak wygląda. O, to będzie tak, o, fajnie. Dobra, widać. Słuchajcie, tu zobaczcie. Może to będzie widać, jak myszką będę ruszał, będzie widać. To jest mój dysk, który siedzi w tym laptopie, którym teraz nagrywam. I ja patrzę się, jaki jest stan. siedemdziesiąt dziewięć procent. Ups, mało. No powiem wam, że osiemdziesiąt procent. Ilość włączeń dysku tysiąc sto dwadzieścia cztery razy już się ten dysk uruchamiał. Czas pracy dysku pięć tysięcy dwieście cztery godziny, czyli to jest ten chyba time. Coś tam, coś tam, jest ten skrót po angielsku. Ktoś tam w komentarzu mi to napisał. Oprogramowanie. Jestem ciekawy, jaki dysk, bo słuchajcie, to jest dysk kupiony jako nowy w sklepie, nówka sztuka. Nie pamiętam, coś koło dwustu wtedy wydałem na ten dysk S S D. I mam jeszcze drugi w drugim laptopie, który kupiłem używany na O L X-ie, Samsung Evo sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Jestem ciekawy, jak tamten Samsung ma się w stosunku do tego. No dobra, to są informacje o tym dysku. Suma zapisów hosta. Zobaczcie, ile tu tego jest. dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery gigabajty. Dobra, to jeżeli chodzi o dysk mój, to macie informację, jak wygląda. To teraz podepnę sobie, słuchajcie, taką przejścióweczką tutaj ten dysk. No i zobaczymy, czy w ogóle ten program go wykryje. No i sprawdzimy, co tam będzie się działo. Aha, dobra, czyli tutaj mogę sobie go podłączyć chyba nawet. Uwaga, podłączam dysk pod huba U S B na razie. Zobaczymy, czy wykryje.
Jak tutaj jest dysk? Jest, wykrył. Nie, Hitachi to jest ten drugi. Dobra, słuchajcie, to mam drugi dysk Hitachi talerzowy, który jest włożony w tym laptopie. Zobaczmy sobie, co on pokaże o nim. Stan tylko dobry. No i tutaj mamy ile? Czas pracy dysku siedemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć godzin, czyli jest jeden rok, trzysta pięćdziesiąt osiem dni, no prawie dwa lata. Prędkość obrotowa pięć tysięcy czterysta R P M, ilość włączeń dysku sześć tysięcy dwanaście. Dobra, nie wykrył na pewno tego dysku, który podłączyłem pod huba U S B, czyli ja sobie go podepnę bezpośrednio do, słuchajcie, laptopa. Jest. Było. Także zobaczmy sobie teraz dyski. Nie wykrywa. Muszę uruchomić jeszcze raz ten programik i może teraz go wykryję. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz uruchomiłem ten program. Jest, wykryło. Okej. Słuchajcie, to jest ten dysk. Dobra, mamy stan dobry, czterdzieści stopni. Oprogramowanie jakieś. Numer seryjny. SATA. Litera dysku E G. Standard jakiś. Smart A P M i dobra, i teraz mamy tako. Czas pracy dysku dwanaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć godzin. Ilość włączeń dysku? Co? dziewiętnaście razy? I taki czas? Poczekajcie, ja muszę jeszcze przełączyć się na ten mój S S D. Suma zapisu hosta. Macie ten dwanaście tysięcy dziewięćset coś. A tutaj nie pokazuje na tym. Zobaczcie, tutaj jest tysiąc sto dwadzieścia cztery razy pięć tysięcy dwieście godzin. A tu jest dwa razy więcej godzin, a tylko dziewiętnaście razy był włączony. Nie kumam tego. Nie kumam. Tu są jeszcze jakieś informacje, które pewnie dużo powiedzą o tym dysku. Powiem wam szczerze, że ja nie jestem już tak w temacie, żeby wiedzieć po tych parametrach, czy ten dysk jest w stanie dobrym, złym. Jedynie wiem tylko takie informacje, że te dyski tutaj mogą się albo wyłączać. Któryś z nich jest taka historia, że się wyłącza po jakimś czasie. Grzeje się, coś takiego.
Chyba, nie wiem, kontroler jest uwalony z tego, co mi ta osoba mówiła. I to jest ten dysk, co jest na nim Windows siedem, tam gdzie nie można go w ogóle sformatować. Także on ma chyba uwalony kontroler. Chyba że jest jakoś zablokowany. No nie wiem, nie znam się tak super na dyskach. Dobra, słuchajcie, odłączam tego dyska. Podłączę teraz drugi dysk. Zobaczymy, co pokaże nam tutaj. Wpiąłem drugi dysk. O, tutaj jest Batokera, słuchajcie. Batokera na tym dysku wywaliło mi już tutaj dostęp do tych plików na tym dysku. Także zobaczmy sobie teraz tego. O! Odświeżył, dobra. Teraz mój, jeszcze raz odświeżę, trzeci. No i zobaczcie, słuchajcie, tutaj mamy sześć tysięcy czterysta czterdzieści trzy godziny i sto pięćdziesiąt dwa razy był uruchomiony. Czyli tak stan dobry. Słuchajcie, no co mogę powiedzieć? Tutaj pokazuje tak, jakby był talerzowy dysk, stan dobry, nie ma procentów, a zobaczcie, jak na mój przełączę, to pokazuje siedemdziesiąt dziewięć procent. I dodatkowo jeszcze stan zapisów hosta. W tych dyskach nie ma stanu zapisu hosta. Nie kumam tego. Oprogramowanie. Tu można sobie to skopiować. Może coś by się udało znaleźć, jakiś program do tych dysków, żeby je zaktualizował czy coś. O ile jest nowsze jakieś oprogramowanie. I tutaj są jego informacje. Jest tu jakiś time, coś tam, coś tam. Temperatura czterdzieści. No nie ma tutaj tego. Jeżeli chodzi o czas pracy dysku, no to tylko jest to, tak? sześć tysięcy czterysta czterdzieści trzy godziny. Myślę, że to nie jest chyba dużo jak na dysk S S D. Dobra, słuchajcie, to jeżeli tyle, jeżeli chodzi o... A, to jest ten mój talerzowy. No i ten z Batokerą. No, pokazuję Batokera. Dobra, to sobie sprawdziliśmy te dyski. Może jakieś osoby, które są bardziej kumate w tych dyskach, napiszą coś więcej w komentarzu. Byłoby fajnie. No i na tym zakończę filmik. No, niektórzy chcieli zobaczyć, ja też chciałem zobaczyć, jakie tu ma parametry ten dysk. Ale dużo mi to tak nie mówi, tak szczerze mówiąc. Jedynie, jedynie przy tamtym pierwszym, na, na dziewiętnaście uruchomień, tyle godzin nabitych.
No może tak było, że chodził yy, bardzo długo i to był co? Windows siedem, tak, tam był Windows siedem. Na tej, na tym z Windowsem siedem, słuchajcie, dziewiętnaście razy uruchomiony, dwanaście tysięcy godzin, czyli ktoś, nie wiem, włączył laptopa czy komputer i nie wyłączał go <laughs> nigdy praktycznie. Mogło tak być. Dobra, kończę, pozdrawiam, trzymajcie się, mam nadzieję, że filmik się jakoś spodobał i pokazał jakieś tam informacje o tych dyskach. Pozdro, trzymajcie się.